A jest na środku to?
To jest, ale Miłosz Kusiciel, Dusiciel nie był.
Jest ok?
Teraz jest git.
Mateusz, mamy 11 minut do tego, żeby do pizzy.
Pizzy.
To więc musimy raz, dwa się streszczać.
Dobra. Szybki odcinek.
Szybki odcinek.
Same konkrety. Zero pierdół.
0.
Wiesz co, tak ostatnio trafiłem na taką wiadomość, że HBO Max puściło do swoich...
HBO.
O dobra, HBO.
A mówisz Ajax czy Ajax?
Ajax.
No właśnie.
Puściło maila do wszystkich swoich klientów nazwanego Integration Test Email 1. I tak pomyślałem właśnie, że w sumie spoko odcinkiem byłoby trochę porozmawiać o takich failach produkcyjnych.
Pośmiać się.
No właśnie, pośmiać się, jak to innym nie idzie. HBO twierdziło, że to zrobił stażysta. Że rzeczywiście był to błąd spowodowany przez stażystę.
Intern, proszę.
No, najlepiej zrzucić na interna, nie?
Ale to dali mu tam do zrobienia jakiś tam deploy czy coś tam w ogóle, żeby to przez kogoś to musiało przejść, nie? Czy może przez nieskończoną liczbę tych juniorów jeszcze?
No. Albo może wykrył jakiś błąd, nie? Zobacz, tu już ludzie mówią na to dzień, że może Integration Test Email to jest nazwa nowego serialu i to jest taka zakamuflowany marketing.
No proszę. Ale to tak a propos, jak powiedziałeś o tym juniorze, który tam był, to jest tutaj przedstawiona taka sytuacja, że koleś zatrudnił się w firmie, bo wkurzał go bug, naprawił go i się zwolnił.
Nie osób. Tak. No. Ja myślę, że to jest trochę taki urban legend.
Serio z Quake'a?
<laughs> O nie, to jest legitne źródło, naprawdę, zweryfikowane.
<laughs> Przecież to na tym bazuje cała Polska.
No. Nie pytam, skąd bierzesz newsy swoje.
<laughs> Z Quake'a i z demotywatorów.
Słuchaj.
W ogóle demotywatory to dla mnie to jest jak Coach Mike.
O nie, no to legitne źródło. Tak?
I want this. I want.
Uczy i bawi.
I żenuję.
Tak. No.
<laughs>
Zresztą, bo tak właśnie też przy okazji tych faili mieliśmy jeden odcinek podcastu, 14, gdzie też mówiliśmy o tych błędach w powiadomieniach push w mBanku.
Tak. On się ci...
A ty chyba miałeś też taki przykład z Santanderem. Podobny.
Tak, bo teraz była taka sytuacja, gdzie robiłeś płatność, dokonywałeś płatności na przykład 14,90 i pobierało ci z konta 1490.
No. Tak.
Czyli co zrobili z przecinkiem? Przesunęli w prawo.
Przesunęli.
Ktoś mówi, a co ja będę się pierdzielił z tym przecinkiem?
Ale wiesz co?
Wywalić go. <laughs>
Właśnie to jest ciekawe, bo w programowaniu to działa inaczej niż cię uczyli w szkole, nie? Przecinek z kropką inaczej to jest.
No zależy, bo to znowu jest problem z lokalizacją tak naprawdę, nie?
Tak. Tak.
Trzy razy na tak!
No, tu też masz trochę taki przykład teraz podobny.
Podstawowe błędy. Tak, z jednostkami, nie?
Mhm.
Bo jak wiemy, są ludzie normalni i nienormalni. Czyli nienormalni, czyli tacy, którzy używają systemu imperialnego, Czyli Wielka Brytania i Stany. No i mamy metryczny, gdzie reszta świata tak ma.
Mhm. Reszta świata, tak jest.
Tu nawet jest napisane, że reszta świata.
Tak.
I tam problem był taki, że oni tam jakąś odległość nie pomierzyli dobrze i tak dalej. To znaczy w jednym odległość była podawana w jednych jednostkach, a w innym była w drugich jednostkach. Co się sonda odczytywała.
I się nie zgrali.
I się nie zgrało to po prostu, ale tutaj jest napisane, że to jest śmieszna, dość zabawna historia, dlatego że nikt nie zginął.
Aha, i dlatego zabawna.
Tylko pieniądze uciekły.
No, ale myślę, że jak już robisz taki deploy, że wypuszczasz sondę w kosmos, to raczej musisz być pewny chyba, co robisz.
Ale to jest w ogóle ciekawa sytuacja, nie?
Bo to już nie będzie.
Ja też w ogóle słyszałem o takim, dlaczego na przykład jakieś konkretne fonty są używane takie, gdzie mają zero, mają z kreską w środku, nie?
Mhm. Żeby nie było pomyłki.
Żeby nie było pomyłki.
Że znowu jeszcze znalazłem taki przykład, <laughs> gdzie z powodu pewnego błędu w pewnym szpitalu jakby pacjenci jak już wrócili do domu, to dostali rachunek, żeby zapłacić za własny zgon. I z powodu błędu systemu 8,5 tysiąca pacjentów no, zostało uznanych za zmarłych.
Ale zapłacili?
W ogóle od razu dało się to odkręcić, ale o tyle dziwne, że od razu informacja poszła też do ubezpieczyciela.
<laughs> Dało się to odkręcić?
I było to trudniej trochę odkręcić.
A to chyba dużo problemów jest z tym, nie? Bo wiem, że były takie sytuacje, że kogoś tam uśmiercili i potem trudno jest to w ogóle odkręcić.
Tak. Nie, ale patrz, tutaj osoba odpowiedzialna za PR powiedziała, że przecież o co chodzi, to nie to żaden big story i ona nie będzie się przecież tłumaczyć.
No.
Nie?
To nie my, to system. Dobrze, ja w ogóle mam na taki przerywnik w ogóle. Mam taki filmik jeszcze, bo przygotowałem go sobie i ja ci nie pokazywałem tego filmiku.
No, pokaż. No.
Familiada z językami programowania.
Język programowania.
Java.
I JavaScript.
I JavaScript. Zobacz.
Ze spacją jeszcze napisany.
Ze spacją, no.
No, co zaraz będzie?
Teraz który?
HTML.
PHP.
O, PHP. Nie będzie. Na bank.
Nie ma, on nie istnieje.
Takiego nie ma.
Gdzieś.
Trafiło na informatykę akurat, więc
To jest na informatyka.
<laughs> A, na informatyka.
<laughs> No.
Komputerowca, no.
pewnie będzie to jasne,
Informatyk narciarz.
<laughs> Narciarze, rzeczywiście.
ale dla Piotra niekoniecznie.
Nie mam pojęcia.
Nie.
Nie wiem.
Pierwsza utrata.
O.
To jest nie do zrobienia.
No, co dalej?
Język C albo C++. No to.
Bo to...
To będzie.
Odpowiedź jaka?
No.
To w zasadzie C. Język C.
Język C.
To będzie C++. O nie, nie ma.
Nie.
O, to co tam jest
Mamy utratę drugą narada.
To ci...
jeszcze?
Maćku?
HTML pewnie?
Może HTML.
Zobacz, jesteś... A, to narciarz.
O, proszę.
Pierwsze miejsce.
Najpopularniejszy język programowania HTML.
No. No jest, jest.
C#.
O, ale wymyśliłeś tym C-Sharpem.
O, tu. To jest, wiesz, a wiesz dlaczego?
Jak nie było C, to...
Bo on świeżo po studiach jest, a tam, wiesz, wpływy Microsoftu były.
No, tak. Okej.
No.
Nie będzie, no jak C nie było, to...
Nie ma, nie ma.
195.
Co byś teraz powiedział?
Czekaj, PHP, Java, JavaScript, HTML, no nie wiem, CSS, ale to...
No, HTML też nie jest językiem programowania, więc CSS to już w ogóle.
No wiem, wiem. No nie, no Pythona nie będzie. No nie wierzę, że...
Java już była, nie?
No Java już była.
W wersji script.
Nie wierzę, że tam ktoś jakiś Elixir albo coś takiego.
Dobra, robimy to, co mówisz. No, Pascal.
Pascal.
No.
Turbo Pascal.
Jeszcze Basic.
Chyba że tak myślał, to C++.
No C++ był.
Nie, on powiedział C.
Jest bardzo prosty i znany. Ja bym powiedział C++.
C++, bo tak długo się zastanawiał.
Bo się... Tak, no i to na pewno coś.
No.
Tylko wtedy by zakwalifikował.
C++. C++.
C++.
Plus, plus. Czy kitesurferzy mają finał?
Odpowiedź taka padła. Odpowiedź.
Finał.
O, było rzeczywiście.
No, a tamten powiedział C, widzisz, i nie uznali.
No to, ej, ale to uznali Java jako JavaScript, a C nie uznali jako C. To jest niekonsekwencja.
No więc właśnie. Dobra, wróćmy do tych wszystkich fuck-upów, co tam się jeszcze.
Niekonsekwencja. Dobra.
Bo to ja przedstawiam jako fuck-up po prostu.
Okej, no jako fuck up.
To jest taki na produkcji, bym powiedział.
Na produkcji, dokładnie, na żywo po prostu.
Bo tu pan Karol jednak powinien zadbać o to, żeby to wszystko było ok.
Wiesz co, inny przykład, który ja znalazłem, jest w sumie bardzo ciekawy. I tutaj pewien użytkownik opowiedział swoją historię. I słuchaj to, jak użytkownik chce założyć konto, no i wybiera sobie nazwę kod. Jeżeli taka nazwa użytkownika jest już zajęta, no to jakby system podpowiada, może załóż kod 1 lub kod 2. No i tak jakby podpowiadał, podpowiadał, aż w końcu było tylu użytkowników, że wszyscy już mieli zajęte od kod 1 do kod 99. No i potem system chciał podpowiedzieć kod 1 znowu, ale że był on zajęty, to próbował 2 i 3 i też były zajęte i się zapętlił. I jakby przez to cały system się wywalił.
O proszę, ale ktoś tu pomyślał, no.
No wiesz. Nie przemyśleli, że może być tylu użytkowników o takiej nazwie.
Nie byli przygotowani na ten fame.
Nie byli. Tak.
A jeszcze miałeś coś z tym jakimś tam nazwą użytkownika, tak chyba?
Tak. No, jak myślisz? Jennifer Null.
No dobra, <laughs> dobra. A w ogóle dla programisty super, nie?
<laughs> Super nazwisko.
No, możesz wpisywać gdzieś tam i ktoś z testerów patrzy i mówi, kurde, coś tu się nie wyświetla, albo non na przykład by był, nie?
Tak. No, o, no, no.
No, ale to też mają problem osoby, które mają bardzo krótkie nazwiska, bo chyba jednoliterowe albo dwu. Takie są, czy w Chinach gdzieś tam, czy coś.
No, już za krótkie, że nie przechodziły walidację.
No i za krótkie i nie przechodzi w formularzach.
Tak. Tu w tym artykule jest napisane, że przed ślubem mąż ostrzegał ją, że będą problemy. No i rzeczywiście po ślubie się takie problemy pojawiły, że właśnie null niestety często powoduje problemy i zaczęło się od tego, że nie mogła w ogóle zabukować sobie biletów lotniczych.
Ale to jest ciekawa sprawa, bo przecież to jest w stringu i to powinno być jako string przecież przechowywane w bazie danych, a nie jako null, w sensie jako null.
A wiesz co, może jak jest porównywane są gdzieś wartości.
Na bank w JavaScriptie jakiś tam eval jest i tyle.
O, tak, od razu, od razu, od razu.
No, no.
Jak to się nazywa? Że jak porównujesz wartości o dwóch różnych typach i interpreter automatycznie rzutuje, no ale to inaczej rzutuje właśnie na te same typy.
Kastuje. No, to cast.
Nie, to się jakoś nazywało jeszcze.
Jak się nazywało?
Kurde, jak sobie przypomnę, to dodamy sobie tu w edycji. Będzie pyp.
On dodamy tu. Tyry, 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 tyry.
GitLab jeszcze miał taki mały fuck up.
Mhm.
No to wiadomo, że wcześniej już, chociaż teraz ostatnio w ogóle mogę powiedzieć, że na GitLabie trzeba było dodać weryfikację karty płatniczej, znaczy ciebie jako osoby, bo korzystając z tych shared runnerów, które tam są, wiara zaczęła kopać sobie kryptowaluty.
Mhm. Tak.
I to wiesz, przez to, że ktoś tam się opierdziela i próbuje na lewo zarobić jakiś hajs na tych bitcoinach czy czymkolwiek innym, to my musimy teraz karty swoje dawać, nie? Chociaż my w firmie nie mamy shared runnerów, mamy swoje prywatne.
Kto by pomyślał? Nie, nie mamy. No widzisz, masz.
No, no.
No dobra, dajcie nam znać, czy wy mieliście jakieś faile na produkcji, czy kiedyś kod, który puściliście, nie zadziałał tak, jakbyście chcieli. Czy było wam no, do śmiechu, czy raczej nie bardzo?
Czy ktoś zginął, czy nie?
No mam nadzieję, że nie.
Ja też mam nadzieję, że nie. Że tylko co zginęło, to dane.
Albo czyjeś dobre samopoczucie.
Tak. Dzięki bardzo. Siema.
Trzymajcie się.